Myślałem, że zaczniemy o siedemnastej, zaczniemy siedemnasta zero dwa. Tak więc zapraszamy wszystkich do zajmowania miejsc.
Dziękuję, że Państwo na mnie poczekali chwilę. Ostatnio dłużej dochodzę na scenę. Witam, dobry wieczór. Tutaj ja żałuję, że nie mogłem do Pana pojechać do Poznania, ale stwierdziłem, że tam trzeba przeczytać list, a ponieważ ja seplenię, a, a Ruśniak czyta pięknie i jeszcze ze zrozumieniem, co go odróżnia ode mnie, więc stwierdziłem, że on to musi zrobić. Miło Was widać.
Dziękuję.
Miło Was widzieć wszystkich dzisiaj uśmiechniętych. Tak, to prawda, nie tylko dzisiaj jest wielki dzień ze względu na nowy obiekt w szpitalu, ale też myślę, że to jest takie przedłużenie obchodów Dni Bielska Białej. Taka wisienka na torcie, Adamie, jeżeli się zgodzisz, no bo ten ciąg wydarzeń kulturalnych, póki COVID nas nie, nie zamknie, staramy się kontynuować. Także
Krzysztofie, przyjmij to piękne dzieło Anny Magdziarz. Mam nadzieję, że Ania jest już z nami na widowni. Przepiękny rysunek i to jest dopełnienie statuetki Złotego Fermenta. Kochani!
Ja, Krzysztof Deszczyński, stoję tutaj przed wami, rodowity poznaniak, i cieszę, cieszę się z odebrania nagrody od prezydenta waszego miasta. Mam nadzieję, że nie ma postulatu o reasumpcję. Robię dużo dla, dla kabaretu polskiego, a szczególnie dla waszego ziomala, Bogdana Smolenia. Jego mama Elżbieta była nauczycielką, ojciec był mm, pracownikiem zakładów włókienniczych i przede wszystkim konferencjerem, jajcarzem. I pewnie tak dla jaj dali Bogdanowi imię Bogdan przez samo H, co było przyczyną wielu problemów osobistych, no i instytucjonalnych Bogdana. Najgorsi byli dziennikarze, bo oni koniecznie chcieli mieć wywiad z Bogdanem Smoleniem. Jak go dostali, to potem pisali na pierwszej stronie w tytule Bogdan przez G. Bogdan był wściekły bardzo. Grał w takim filmie Kochankowie mojej mamy Radosława Piwowarskiego i była to wielka rola, no ale powiedzmy świetny epizod, e, wspaniała scena z Krystyną Jandą i Radosław Piwowarski, kiedy już było wszystko skończone, premiera przed nimi, dzwoni i mówi: Boguś, e, wiesz, jest taka sytuacja, że no nie wiem, jak tobie to powiedzieć. Na to Bogdan mówi: ja wiem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem.
Ja wiedziałem, że tak będzie, ja wiedziałem. I wszyscy proszę razem ze mną i głośno. Trzy, cztery. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem. Zapytałem Bronka, bo nie wiedziałem. Ojca, ojca starego, starego, że chciałbym wiedzieć, dlaczego daliście imię przez samo H. A, bo wiesz, tak podoba mi się koronny, kanclerz koronny, hetman koronny. Kto? Bogdan Chmielnicki. I on taki chciał, żeby on był. No i został. Bogdan Smoleń został hetmanem koronnym polskiego kabaretu. Dlatego
To jest naprawdę bardzo wyjątkowy festiwal. Serce, zaangażowanie i pasja, z jaką robi to cały zespół i organizatorzy, jest naprawdę bezcenny. Także pozwólcie, zobaczycie backstage, a taki muzyczny ukłon od naszego środowiska. Przyjacielu, usiądź obok mnie. Z tobą chcę dzielić ten czas.
Siedemdziesiąte urodziny. Okazja znów nie byle jaka. Zabrałem kwiatki, czekoladę, a z Żabki wziąłem sześciopaka. Teatr świętuje sto trzydzieści, więc do problemu tu urasta, że to jedyny gród w tym kraju, gdzie teatr starszy jest od miasta. Po kocich łbach i po asfalcie, czy pamiętacie to, kochani, że się jeździło w Bielsku Białej następującymi ulicami? Armii Czerwonej, Miczurina, marszałka Greczki, Dymitrowa i bohaterów Stalingradu, Ormowców i Woroszyłowa oraz Feliksa Dzierżyńskiego, Karola Marksa i Koniewa, Armii Ludowej, Barlickiego, Łysenki i Czapajewa. Dzisiaj jest jednak znacznie lepiej. <clears throat> I to mnie w końcu uspokaja, bo na ulicy W. Lenina czcimy już dziś trzeciego maja.
Brawo dla Wiesi! Droga Wiesiu, od całej grupy fermenciaków, od całej sali, przyjmij na te swoje osiemnaste urodziny również życzenia wszystkiego co najlepsze. Kochamy was, jesteście naprawdę wspaniali i ten bukiet już z jesiennymi liśćmi, a myślę, że orkiestra zrobi swoje. Na naszej scenie często dochodzi do obchodzeń różnego rodzaju urodzin. Nieskromnie powiem, że Fermi, maskotka kabaretowa w cywilu Pepe, na dzisiejszy wieczór miał zaplanowany poród swego drugiego syna. Sorry, miałem nie mówić, ale Ula tu siedzi. Załatwiliśmy z lekarzami, bo sporo ich na sali, że przełożyli jej ten poród na przyszły tydzień. Niektórych z tej listy sponsorów podziękuję jeszcze w taki sposób szczególny, ponieważ na co dzień też troszczą się o tą naszą piękną dzielnicę. Tak więc dzięki Łukaszu i dzięki Cześku za to, że dbacie o to nasze O S P Stare Bielsko. Dzięki Rafale, dzięki Bogusiu, dzięki bracia Tomku i Bogusiu za to, że dbacie o ten najstarszy kościółek w naszym mieście. Naprawdę wielkie dzięki. No i dzięki też dla jednego faceta, który dba o to, żebyśmy się wszyscy w tym Starym Bielsku nie pozabijali. Dzięki, panie prezydencie, dzięki Jarku. Naprawdę, Stare Bielsko to wspaniałe miejsce do życia, tak jak i pozostałe dzielnice. I każda dzielnica ma swoich miłośników. My należymy akurat do tych kochających tą najstarszą dzielnicę i cieszymy się, że kiedyś tam w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym na niewielkiej szkolnej jadalni szkoły podstawowej urodził się ten piękny festiwal. Tak, wiem, już kończę.
Bo życie kabaretem jest i tak je trzeba brać. Nudną robotę rzuć w kąt, miej ten gest, poddaj się myśli tej, że życie kabaretem jest.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie te dziewczynki.
Ciszej, ciszej. Pan tutaj przyszedł żałować czy się chwalić?
Wesół i szczęśliwy, krakowiaczek ci ja, a mój konik siwy raźno się uwija.
Dosyć, za pokutę proszę codziennie odmawiać.
Co?
Nie co, tylko sobie.
Nie, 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 tak, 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 tak. Aha.
Ja pani nie rozumiem.
Wierni klaszczą. A dlaczego nie można pana Andrzeja wyciszyć?
Proszę pani, krążą plotki, że w dwa tysiące czwartym jakiś kelner próbował go uciszyć.
No i?
Szkoda kelnera.
Oj, Tomuś, Tomuś, sama nie załatwisz, to nie będziesz miała. Przepraszam, panie Andrzeju. Halo, panie Andrzeju. Ej, ej, można, można pana... Ej, gościu, gościu, ej, ej, gościu. Andrzeju! Andrzeju!
Dzień dobry. No. Dobra.
Co?
Panie Andrzeju.
Nie tylko pan potrafi wyć, co?
No. Panie Andrzeju, no i co? Fajnie, nie? Nie? Jak nikt y, nie śpiewa, nie? Także <laughs> fajna sytuacja. Także po co to robić, nie? Nie? Panie Andrzeju, może zaprosimy pana do stoliczka? Patrzę na kwiatki tutaj, patrzę na kwiatki tam. Pachną, pachną sobie, a gdzie Kuba jest? Pachną, pachną kwiatki, a gdzie Kuba, Kuba, Kuba jest?
Żeńskie toalety też już są czynne. W toaletach jest niespodzianka. Są to programy Opery Polarnej, wydrukowane na papierze kredowym w cenie piętnastu złotych. Jeżeli ktoś wrzuci za toaletę do koszyczka szesnaście złotych, może program wziąć za darmo. Odeszłaś do matki nie dalej jak wczoraj, firanki i kwiatki wrzuciłem do wora.
Do matki dobrze.
Już było tak pięknie, wróciłaś tak nagle. Wolności mej żagle opadły mi.